Napisałeś mu, że ja będę jechał, czy...
No właśnie mu piszę.
Dobra. Tio! Manana widmo! Zajebiście. Siema! Siema!
Siema! Siema!
Siema!
<laughs> Ja już pamiętam, bo kiedyś jak pierwszy raz wszedłem tutaj na do chłop tutaj reporta kurwa pisał.
No i chyba trzeba napisać już, <laughs> jak stąd wyjść.
O! Esia, Esia? Esia?
Ej, no ja nie mogę.
Esia, Esia, Esia?
Jestem.
Esia, Esia.
Admins. <clears throat> O.
Marcysia.
<laughs> O.
Eee!
<laughs>
<laughs>
I sobie pójdzie.
XPP.
Omega obok siebie mamy.
No taki sam kolor, omg.
Jo.
Matching.
Nawet taki sam napis mamy. Jo. <laughs> To się chyba nie zmienia.
Jo. <laughs>
Dobra, szybciej polecimy na ten ładunek. Siema. <laughs>
No rozjebałeś mi samolot!
No ja chciałem sobie polecić do góry, no. Coś przerywa mi ten silnik, chyba się trochę zepsuł. Dobra, kolizję robimy. <laughs> Akrobację. Dobra, teraz trzymamy strzałkę do dołu.
Nie, bo mam tu punkt.
Ej, nic nie widzę. O, zrobiłem beczkę, zajebiście. <laughs> To jest skok kaskaderski, jak Red Bull robi. <laughs> A nie youtuber.
<laughs>
Dobra, teraz bezpiecznie zejść z tego mostu.
No, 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 I'm on my way.
Najgorsza rzecz.
Down, down, down.
Udało się. Spadochron jest posiadany. W plecach szkolny mam po prostu. No ja nie wejdę przecież. Skill issue mam.
Pierdolę.
D. A mogę...
Wejdź na szamala i z szamala skocz.
<laughs> Dobra.
Brawo.
O. <laughs>
Chłop też wskakuje? Dawaj, kurwa, biorę dwóch.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> Że chłop nie ma spadochronu, ja mam.
<laughs>
<laughs> To ty musisz teraz kokułę zakręcać. <laughs> No chyba, że chcesz nas zrzucić.
Nie no, no kółę tylko będę. I tak skręcam tylko kółę. Niech to za bardzo dziobu.
No i zajebiście zlagowało cię.
Chłop jest!
A mnie zrzuciło.
<laughs> Chłop nadal jest! Bo to chyba za mocno dziób dałem w dół.
Ajej. Chyba tak. <laughs> Ajajaj.
Ty, zawracam i ląduj na mnie.
Już za nisko jestem. Siema. <laughs> Nie no, nie no, ty.
Siema, <laughs> nie trafiłem w pas startowy.
Ale kurde.
Kurwa, patrz na skill issue ma chłop, kurwa, no naprawdę. Włącz nagrywanie może, a nie, że klipy robi.
Nie, dobrze jest. <laughs> To nie latarnia, zrzuci mnie. Jest. Tylko jest.
Lecimy!
Tylko teraz spadochronu nie ma.
<laughs> Oj tam.
Się zrespię pod tym lotniskiem, to z powrotem tu będę. Tylko na parkingu.
Dobrze, to ja tu wrócę.
Na parkingu będę.
I cyk, punkcik. Lecimy dalej.
Asia. O. O, jednak trochę jeszcze było.
Kurwa, pół LS-a, tylko jest biała dziura.
Czekaj, gdzie to jest ten? Pogoda Halloween. O, <laughs> nic nie widać teraz. <laughs> Zajebiście. Nie widzę San Fierro w ogóle.
O kurwa.
Co?
Chyba mnie skraszowało.
No.
<laughs>
Nie, prawie do wody wpadłem. To sobie na sam róg spadłem. <laughs> Jakbym wiedział wcześniej, że na pewno ci skraszowało.
Nie, zostałem grosza.
Jakbym wiedział, że to sobie wcześniej, to bym skoczył z tego i bym wpadł do wody. <laughs> Jakby przy ludzi.
<laughs> No a przynajmniej teraz też... Ty, to weź podleć tu ode mnie. Bo będę się musiał na lotnisko dostać jakoś.
Nie uda mi się sztuczki zrobić. To ten?
No. Tak.
Bo jak lecisz po tym płycie tutaj i dasz strzałkę w dół, o, teraz mi się dało, i spamujesz kółę, to możesz sobie podnieść przednie kółko. No i wylecę w górę i nawrotka w tył.
A, bo jeszcze zadać muszę. Czekaj.
<laughs> Łatwo.
Jeszcze muszę załadować.
Tak, kurwa, kurierką jak przyjeżdża i chuj.
No tak chciałeś usiąść, nie? Na piątce.
Będzie tak.
Do tyłu.
Będzie kurierka, będzie
Nie, na siódemce.
A kurwa.
laweta,
Jak ktoś ma spoiler, to lepiej.
To do tyłu trzeba będzie.
<laughs>
No.
będzie kurierka, laweta, śmieciarka od wywozu węgla.
U mnie ewentualnie tak jeszcze.
To jak ty masz robić fotę, to ty staj na środku może.
A może po prostu sam do samochodu
No i co? I on
Do tyłu
tak?
kurwa na turku?
stać.
Co nie, słuchaj.
Nie, to zamienić.
Nie.
No zabieraj to Elegy, kurwa, no.
No przecież masz kluczyki!
Pole połamie.
Ale kurwa turizmu muszę przestawić.
<laughs> Nie wsiądę chyba teraz, czy wsiądę? Wsiądę, dobra.
Ja pierdolę, ale problem robić.
Pierdolę.
Bez kitu.
Dla zdjęcia klasowych takich problemów nie ma.
Jebnij, kurwa, ta przypierdol mi.
No stawaj na środku, bo przecież ty jesteś kurwa punktem odniesienia, jak jesteś na środku, no. Ale kurwa trzeba wszystko tłumaczyć. Bez kicu.
Tu wisi, tam wisi, kurwa. Podjedź do przodu.
Którego?
Ty do przodu, a który masz kurwa przód? Pallaka kurwa, żebyś szedł równo z dupą kurwa do Elegy, jakbyś się... Znaczy Elegy kurwa, jakbyś się przysunąć chciał do Manany kurwa. No jeszcze, jeszcze, no. I teraz kurwa do tyłu na lewo skręconej kierownicy, lekko do tyłu na hamulcu kurwa. Jeszcze, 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 bi, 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 dawaj, dawaj kurwa.
Kurwa jest blisko.
Ja pierdolę, wypierdalaj z tego samochodu.
Jest kurwa blisko. <laughs>
Powiedzieć na skręconej kierownicy na hamulcu.
<laughs>
Ale może ten.
Ja pierdolę.
Kamil, może cofnij trochę tym premierem tutaj do obiegu trochę.
Co? Kurwa.
Nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Jak bez sensu cofać, on kurwa wystarczy, że Elegy wyjedzie trochę.
Potem.
A nie,
Przecież ty zaciągnąłeś ręczny.
No, on Elegy musi po prostu.
żebyś ty równo stał, bo to tu krzywo masz, nie?
On
Przecież ty
Do obiegu.
to wiem, kurwa, potem naprawię.
zaciągnąłeś ręczny.
Ale to właśnie chodzi o to, żeby było tak krzywo.
No to...
No. Wtedy jest wizja, kurwa.
Ale nie, że tak, ale nie, że aż tak się...
Ja ale tego Elegy, kurwa!
No nie mogę!
Ja pierdolę.
Kamil ręczny zaciągnął.
Ja do niczego, kurwa, nie mogę wsiąść.
Kurwa.
Czekaj, jadę.
Nigdy nie zrobiłem tego zdjęcia, kurwa.
Ej!
<laughs>
Ej, wsiąść nie mogę do próby.
No bo ja wsiadałem.
Aha.
Pierdolę.
Dobra, bo kurwa nie umiecie.
Kurwa.
No.
Kurwa, wszyscy, pierdolę, ja też jadę, kurwa. Chujowy film.
<laughs> Jebać to zdjęcie w ogóle.
Dobra, wsiadę tego kurwa Elegy.
Kurwa, kto to wymyślił to zdjęcie?
Lisek coś kurwa wymyśla. Czy nie, Obi wymyślił właściwie.
Ja wymyślałem.
Kurwa.
Ale się to cicho, żeby nie było na mnie.
<laughs> No co to kurwa?
No i dobra, styknie.
Kurwa, <laughs> przylecieli helikopterem po nas.
Helka jeszcze jakieś lata.
Bo to jest randomowe.
Chyba nie NB ci blokują albo coś. Aha, to był duszek.
Dobra, już?
<laughs>
Środek. Ale jest to do.
No, już chyba.
No.
Dobra.
No i jadymy.
No i gitara.
Wybitny kurwa poseidon na środku.
Każdy w swoją stronę.
<laughs> A Kamila twój premier.
Już ci kluczyki oddaję, spokojnie. O, wiem już. Ty Kamil, bo ja mam mieć takiego
Czekaj.
No kurwa jedź, a nie stajesz kurwa na środku skoku, no.
No.
Ja pierdolę.
Stoję.
<laughs> Stoję.
Stoję.
Jedź, stoję.
Kurwa.
No bo ja tak muszę tego premiera rozjebać, kurwa, ta.
Kurwa.
Półtorej minuty kurwa za zderzak i lampkę, ja pierdolę. Pytanie, że kurwa umarł jego brat i w ogóle.
Stój, stój, Boziek, a nie Kamil, stój, stój, Kamil!
No kurwa, ty idioto.
<laughs> Umyć panu szybkę?
Ja pierdolę, w łeb ci przypierdolę.
<laughs> A czyli słuchajcie lisek, no?
Czekaj, stój, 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 stój. Nie ruszaj się.
I kółko.
Nie ruszaj się.
Nie ruszaj się.
<laughs>
Chłop, jakieś mam pytanie, kurwa. Weź spierdalę. Dole.
Siada lisek.
Dobra.
Bo to jest ten sam chłop, co tak wjeżdża na ten parking.
Jeszcze który są drugie.
<laughs>
No nie pierdol, że się znowu rozjebałeś, kurwa.
I to jeszcze jakiś drugi typ turizmu. <laughs>
No tak.
Kurwa, znowu półtorej minuty będę się naprawiał.
Dobra.
No kurwa, 50 sekund.
Ja jedę ZW.
Nie no, Kuba! Pierdolamy.
Kurde, ale krzyczą.
No, kurwa. Bo zobaczyli taką furę. To jest od razu.
Fani.
Aaaa!
Umrę jak skocz na dół?
Nie.
I umarł.
No i się wyjebał, GG, lol.
Nie.
Za zero.
Pompki zrobiłem, jak wylądowałem.
To ja też pójdę znowu.
No ale ja to jestem kurwa od 6 na nogach. No mi się kurwa chce spać.
Mhm.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy na dzisiaj ten serial.